Siema, tu Aran. Teraz zademonstruję wam konsumpcję cycków. No, jakkolwiek by to nie brzmiało. A chodzi mi mniej więcej, najpierw cycków, a później tyłka. Chodzi mniej więcej o... Nie wiem, czy będzie widać. O! O! A coś takiego. Cycki oraz dupę, które dostałem z okazji Dnia Chłopaka. <laughs> Magda i te jej pomysły. Wie jak mnie urzec. Wielkie serdeczne dla niej podziękowania. No cóż, postanowiłem to wielkie wydarzenie nakręcić, bo konsumpcja cycków, tudzież tyłka jest rzeczą, można by rzec, nadprzyrodzoną? Nie, nadprzyrodzoną nie. Niezwykłą. O! To było dobre słowo. Dlatego postaram się wszamać wszystko. No fakt, nie są to za dużo cycki, ale jednak. Jest nawet taka ballada o cyckach, gdzieś tam pewnie ją zasubskrybuję, gdzieś tam dam linka. Kto nie słyszał, niech posłucha. Miałbym jeszcze jeden rym, ale się wstrzymam, bo musiałbym to ocenzurować, albo dać plus 18 i tak dalej, i tak dalej. Dlatego teraz zacznę konsumpcję. Nie będę ich rozbierał z bikini, z racji tego, że byłaby cenzura kolejna, tak? No musiałbym tutaj kwadracik dać, tak? To jest bez sensu. Dlatego zademonstruję, jak konsumuję cycki ze stanikiem. Nie próbujcie tego w domu, bo odzież naprawdę źle się trawi. Zacznę od tego większego, lewego, to znaczy, no, właśnie. Nie mogę takich dźwięków niecenzuralnych wydawać, ale nie no. Aż zabiera dech w piersiach. <laughs> Niesamowita sprawa. Nie, nie dlatego, że ciastko jest jakieś wybitne. Magda mnie później pewnie udusi. To ta sama świadomość, że teraz będą mnie cycki wypełniać od środka. To jest to. A teraz zajmę się czymś od dupa strony. Dupa. Tylko od tej strony. Co ciekawe, lewy pośladek też jest większy od drugiego. A to się chyba w naturze nie zdarza. Byle dupą bym się nie zachwycał, dlatego podchodzimy do tego sceptycznie. Optymalna. Tak. Tak. Dobra. Dobra, ale cycki zawsze lepsze. Zawsze. No, nie będę konsumował całej dupy, bo czuję taki niesmak. No. I to by było na tyle. Z podziękowaniem również za wszelkie życzenia. No i ten bardzo miły prezent. Za rok bym prosił, czy wnoszę. No zamiast cycków i dupy wolałbym dwa razy cycki. W sensie nie dwa cycki, tylko dwa razy komplet. I to będzie coś. Wtedy. No, na ten moment to wszystko. Drugiej konsumpcji cycków nie będzie. Ale będzie coś innego. Zapraszam do kolejnych filmów. Dzięki, Aran.